16 września 2023 roku. Jurata plaża, proszę Państwa, tu jest po prostu przecudownie. Idziemy w stronę Helu. Nie wzięliśmy wody ze sobą niestety, zapomnieliśmy sobie kupić. Mieliśmy iść tutaj lasem, ale zeszliśmy na plażę i okazuje się, że jest tutaj pięknie. Ubity piasek, więc bomba. Mam nadzieję, że bez tej wody jakoś dojdziemy te 10 km. 10 km bez wody, Gawrońska. 10 km bez wody.
No, na sklep to tutaj nie ma najmniejszych szans.
Słodkiej przynajmniej. No na plaży mało jest, no.
No później będzie ci lepiej smakowała, bo
Woda? No, tak. I dłużej mi będzie smakowała, bo wypiję wiadro. O, przy okazji pozdrawiam pana Piotra I. Od 740. Uszanowanko. Piękny, nie? No i nie wiem jak ty, ale ja uważam, że jastrzębia przy tym się chowa. Nawet poza sezonem.
nie wiem, no.
Niestety, ja też lubię, ale jednak tu jest fajniej.
Lubię jastrzębią też.
Pozdro, Karola. <laughs> Nic, nic. Znajomi spod Warszawy są w Szafirze teraz. Takie warszawiaki, wiesz. O, normalnie namiocik. Cyku, cyk. Chyba taki spaniowy namiot, nie?
No tak.
Czekajcie, sorry, że tak szarpię. O właśnie, to zdjęcie chciałem zrobić. Idziemy dalej. Ludzi coraz mniej, no nie?
Bo to jest takie gorsze miejsce, żeby zejść, wiesz, z drogi, nie? Nie ma tam nic chyba po tamtej.
I tu już się skończyły budynki, a tam się dalej pewnie ciągnęły i z tych budynków ludzie tu ciągnęli. Pięknie.
Jest.
Normalnie to...
No. Latają biedaki. Jakieś. Pięknie, ale ładnie. Jak?
O, ale fajnie.
No dobrze jest, nie?
No.
Hej. Dobrze, a teraz jeszcze ci zrobię z tej strony. Czekaj. Nawet oddalę, ale to będzie fota. Ojeju. Teraz się dowiecie, o co mi się rozchodzi zasadniczo. O. Czekaj. Cały konar był, że tak powiem. Dobrze, proszę Państwa. Buciorki zabieramy. Ja już, jak widzicie, gołymi stopami tutaj się posługuję. Łogiń?
Zaraz, dobrze.
Chodź, bo stygniesz.
Co?
Nie. Wyglądasz, jakbyś na armacie siedziała.
Trzeba iść. Czekaj, zobaczymy, jak daleko jeszcze mam.
No, ja myślę, że
Jak stawiasz?
około daleko.
<laughs> Czekaj, czekaj.
No.
Samochodem 13 minut.
Uuu. No.
Godzina 45.
O luzik, ale on pokazuje lasem doszło. A zobacz, my jesteśmy na plaży, czyli dwa razy tyle możemy sobie zrobić, nie?
No nie możemy zejść do lasu.
Możemy.
4 godziny tam szli.
Dobra. No to jak zobaczysz jakieś <laughs> zejście, to schodzimy. Chodź. Gdzie problem? Plaża się zmienia. Woda też tutaj bardziej mętna. Te korzenie tutaj fajnie i pnie urozmaicają widok. Jakaś ziemia wymyta. Ogólnie widoki piękne, jak widzicie. Nie ma to tamto. Tu to Sanremo normalnie, zobacz.
To było zimne.
Albo Sycylia.
No.
Wow!
Ale mi się zimno.
Zimna?
Idziemy dalej. Nie wiem, jak daleko zajdziemy, ale chyba nie będziemy szli całości plażą, nie?
Nie, bo trochę szkoda czasu tutaj. Bo tutaj myślę, że ze dwa razy dłużej byśmy szli.
Pewnie tak, no bo właśnie, bo idziemy, widzicie, takim tempem, bo się już tutaj zapadamy, tu już nie ma tego ubitego za dużo. Ale i tak jest pięknie. To proszę Państwa, chyba nie jest ziemia. Weszliśmy tutaj, wyjątkowo miękkie to jest. To ciemne. Przyjemnie, tak czy siak. Schodzimy, co?
Chyba tędy.
Lepiej? Nie no, co?
Fajnie.
No pewnie. Ja ten rower to muszę naprawdę uruchomić. Wdrożyć, znaczy się. Tobie to też by rower dobrze zrobił.
No. I rolki, i rower.
Rolki i rower, no. I schody.
Schodów, powiem ci. <laughs> Mam trochę dość. Ale przeważnie je pokonuję z jakimś obciążeniem i wcale no tak, ale męczące bardzo.
No to w sumie lepiej przecież, nie?
I obciążające chyba.
Ale jaja, jak tu jest cudnie.
Czadowo.
No.
Na pustynię.
I co, tędy czy tędy idzie?
Może tędy w lewo.
No bajecznie.
Aha. Też mi się podoba. Się gdzieś naprawdę jechać.
No. Trzeba by próbować przynajmniej. To jak na księżycu normalnie.
Zbyt dużo ludzi to tędy nie chodzi.
No tu jakby ktoś kiedyś szedł. Chyba.
Ciekawe, co to było. Ściana czegoś rozwalonego. No, zbrojone było. A, tu jest jeszcze, zobacz. To jest to całe chyba. No. Tu coś stało. Z czego coś takiego, takie grube może być? Może macie pomysł? Tu jakiś gwint chyba? To chyba do kosa wezmę. Zobacz, chcesz sobie z tego wisiorek zrobić?
O, jakie ciężkie.
No.
Mam naprawdę to brać? <laughs>
Nie no, żartuję, żartuję. Tak normalnie to rzuciłaś? Bez celebracji żadnej?
No.
Podkładanie. Dobra. No idziemy na pałę dalej. Tu zobacz, znowu coś rozbite.
Ja to się kieruję tu na prawo.
Dobra, dobra. To co, idziemy do tej ścieżki, nie?
No.
Były tu jakieś otwory. Ciekawe co to. Ale tu sporo było rozwalonych takich konstrukcji. Ja to nie wiem, czy tędy nie jechałem kiedyś sam rowerem. Jak byłem, bo kojarzę taką właśnie...
Też to wydaje jakoś znajome, ale nie wiem.
O, a co tu jechało takie?
Kład, nie, bo
Nie, coś ty, za szerokie. No dobra. Tak czy siak w prawo i w lewo, nie?
no.
No to cyk. Tu zobacz, jakaś wybrukowana ta droga normalnie.
No. Fajnie.
W ogóle jest ekstra, nie?
Tak. No tutaj naprawdę można odpocząć.
No. O tak. To nie Sopot. Ani Mielno. Chociaż Sopot z Mielnem do jednego wora to jest brawura.
No niewiele <laughs> można.
No coś tu solidnego jechało. Ja pierdzielę. Nie, nie. Uwaga, miny. A mam taką tabliczkę.
Skąd?
Od gościa z Gdyni kupiłem miny. Tą prawdziwą naszą, no. Gość na okręcie pracuje.
Tam już jest ta droga, czy gdzieś musi być.
No gdzieś tu w lewo musimy zaraz odbijać, to fakt, no. Dobra, znaleźliśmy drogę. Idziemy już w dobrym kierunku. Zaraz z lewej tutaj.
Ale niepotrzebnie dużo nadrobiliśmy.
Jak to?
No w sensie wiesz, tą plażą to...
A no tak, tak.
No to zasięgu to tu chyba nie ma.
To było wiadomo. Zaraz tu się pociąg pokaże. A nam zostało ile teraz pokazuje?
No nic nie pokazuję, bo nie mam zasięgu w ogóle.
No i luz. Tak czy siak spoko. I tutaj zobaczcie, rowerem górskim bez pierdnięcia można sobie jechać. Z alejki leśnej zeszliśmy na tą rowerową. Tu.
Ale to już było parę kilometrów temu.
Tak, no wzdłuż tej rowerowej nie ma takiej pieszej, więc tutaj trzeba było się trochę no, przepuszczać, że tak powiem. Teraz już mamy chodnik, po prawej stronie ośrodek, który kiedyś nagrywałem parę lat temu. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Ale to normalnie można sobie wynająć miejsce.
Nie wiem. Tak, te wagony.
Wagon.
No, w każdym razie ja sobie wyobrażałam, że
Nie tak my się umawiali.
tak, nie wiem czemu, ale sobie tak umyśliłam, to mi się wydawało, że tak jest, ale chyba nie jest, że wzdłuż tej ścieżki rowerowej tutaj przy drodze przez las wiedzie taka ścieżka, no leśna, ale normalna ścieżka.
No.
Okazało się, że tam to raczej nie jest ścieżka, tylko wiecie, no taka mało uczęszczana, no dróżka, no można by tam się dopatrzeć, ale no ciężko się idzie, bo są takie raczej zarośla, chaszcze i tak dalej. No a poza tym ta ścieżka tak kluczy. <laughs> Cały czas są różne zakręty i bardzo długo się tam idzie, po prostu nadrabia się mnóstwo kilometrów. Więc my już dawno powinniśmy być w Helu i myślę, że nadłożyliśmy z 5 <laughs> kilometrów tego kręcenia po lesie.
No i dobra, mamy to w nogach, będziemy zdrowsi. Więcej się nawdychaliśmy.
Tak jest.
I pięknie, ale fajne te domki tutaj. No, tu bym nie pogardził.
No.
3 apartamenty do wynajmu. Żyć nie umierać.